I to jest jedno z najbardziej ciekawych miejsc właśnie tu po trasie, jak idziemy. Archeolodzy tu bardzo często przyjeżdżają i interesują ich te skały.
Te skały?
Według jednego z archeologów, którzy tu przyjeżdżają, ta skała znajdowała się głęboko na dnie oceanu. Tu można znaleźć, słuchajcie, wśród tych kamorów, takich okrągłych nieraz jak to odpadnie, można znaleźć odciski właśnie paproci, mchów i innych, innych żyjąt, żyjątek takich morskich. Ta trasa została w ten sposób eksponowana już przez Niemców w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. I nie każdy turysta, który przyjeżdża właśnie do Książa, wie, że takie miejsce znajduje się niedaleko. Ludzie przeważnie przyjeżdżają, oglądają sobie zamek. Mało kto zapuszcza się tutaj w te tereny. No nie ukrywam, że to jest wycieczka na cztery pięć godzin, żeby wyjść od zamku z parkingu, przejść e, dolinę i wejść na stary zamek. Jeżeli ktoś by chciał sobie taką wycieczkę zafundować, to bardzo gorąco polecam nie tylko Komercha, która znajduje się tam u góry, przejść sobie właśnie tu dołem. Przed chwileczką miałem wyłączoną kamerę, muflony zagrodziły nam drogę. Yy, tutaj też dla tych, którzy rowerami jeżdżą, że ten teren jest idealny właśnie na wycieczki rowerowe. I tu znajdowało się jedno z wyrobisk, które było drążone jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. A po tej stronie Niemcy tą skałę drążyli yy, w momencie, kiedy Rosjanie, można powiedzieć, byli już na zamku, Niemcy drążyli jeszcze w tej skale. Historia, tak jak mówiłem, jest troszeczkę nie tyle zakłamana, jak przeinaczana teraz. Od momentu, kiedy Niemcy zaczęli inwestować, finansować odbudowę zamku, historia drugiej wojny światowej praktycznie nie istnieje. Temat rodziny Hochbergów, temat współpracy właśnie z nazistami jest tematem tabu. To jest jeszcze oryginalna trasa, tak jak już powiedziałem, koniec osiemnastego, początek dziewiętnastego wieku. Tu jeszcze można znaleźć takie konstrukcje kamienne, świadczące o przejściach na drugą stronę. Ostatnio jeden z przewodników na zamku uchylił troszeczkę rąbka tajemnicy, że dotarli do dokumentów, że tu na Pełcznicy było jedenaście <clears throat> kamiennych mostków. To była trasa turystyczna, bardzo malownicza.
Były tu dwa schroniska, była oberża. W ogóle na terenie Starego Zamku znajdowało się karczma, gospoda. I później właśnie w czterdziestym piątym roku, jak Niemcy wysadzili zamek, później Rosjanie dokonali dzieła zniszczenia, karczma zniknęła. Jest tylko kilka widokówek, kilka fotografii. Słuchajcie, tu uważajcie w tym miejscu, bo to jest najwęższy fragment. Trzymać się poręczy. Także nie trzeba jechać gdzieś na jakąś wielką wyprawę, gdzieś w Alpy, w Andy. Wystarczy sobie kotlinę rzeki Pełcznicy przejść i jest niesamowita przygoda. Po tamtej stronie widzicie stary szlak turystyczny.
Mhm.
Były punkty widokowe, te wszystkie alejki, które tam widzicie, były zrobione właśnie jako punkty turystyczne jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku yy, to funkcjonowało. Dopiero później za komuny Pełcznica zostaje, Dolina Pełcznicy zostaje praktycznie zamknięta, ludzie tu w ogóle nie przychodzą. Dopiero tak można powiedzieć, ruch turystyczny zaczyna się tutaj w połowie lat osiemdziesiątych. Wchodzimy na teren, gdzie eksperci od Złotego Pociągu robią kolejną zadymę po drugiej stronie rzeki, w tym wyrobisku. Udowadniają, że Złoty Pociąg wjechał właśnie w tą górę. <clears throat> Dla nich dowodem takim są te ruiny. Kiedy my te ruiny tutaj, fundamenty, które tu pozostały, filmowali kilka lat temu, pierwszy raz padło hasło bursztynowa komnata. No i szaleństwo, słuchajcie, trwa do dzisiaj. Ja mam swojego konika, mam swoją tematykę, którą się zajmuję. Złoty Pociąg, no sami sobie ocencie, jaka jest historia Złotego Pociągu. Dzisiejśmy przejeżdżali przez sześćdziesiąty piąty kilometr. Oczywiście masa ludzi z łopatami, z kilofami będą odkopywali Złoty Pociąg w, Jugosł- w Jugowicach. Będą wchodzili do sztolni, która jest znana od zawsze i dla wszystkich. Jednak wypłynęło kilka tematów związanych z tą kapliczką, która tutaj się znajduje. Ona jest nazywana różnie. Jeden fragmentów został już zniszczony. Jednak masa turystów, którzy przechodzą koło tego miejsca w momencie, kiedy to jest tak zarośnięte jak teraz, nie widzą tego. Podejdziemy trochę bliżej. Jedna z teorii, najnowsza dla poszukiwaczy skarbów. Tu ma prowadzić wejście właśnie pod zamek, ma być. I do komory, w której jest schowana bursztynowa komnata.
To jeszcze parę lat temu, naprawdę, jak żeśmy tu przyjeżdżali, było troszeczkę inaczej, można było wejść na górę. Schodziliśmy z góry, tu ukłon wobec tych wszystkich, którzy od wielu, wielu lat ze mną tu przyjeżdżają, penetrujemy, szukamy i odkrywamy cały czas na nowo. Słuchajcie, bo to nie może się wiązać z jednorazowym wejściem, tylko trzeba poświęcić bardzo dużo czasu. Kamień, który pokazywałem w tym wyrytym serduszkiem, oczywiście już nie istnieje, ktoś go po prostu sobie ukradł. Jednak rok temu udało nam się dostać do szybu kanału wentylacyjnego, który na dzień dzisiejszy już jest zasypany, który prowadził w kierunku sztolni tych panowskich. W momencie, kiedyśmy to zgłosili, że coś takiego żeśmy znaleźli, oczywiście zostało wszystko zasypane i zamurowane. I to jest właśnie ciekawostka dla tych, którzy szukają bursztynowej komnaty i złotego pociągu. Proszę bardzo, niech sobie przyjadą i w tym miejscu poszukają. Podejście na stary zamek do najprostszych nie należy. Trzeba troszeczkę wysiłku włożyć, ale polecam, polecam. Tak właśnie wygląda odbudowany stary zamek. I dla wszystkich tych, którzy właśnie przyjeżdżają do zamku Książ, polecam zadać sobie troszeczkę trudu, wspiąć się na drugą stronę Pełcznicy i odwiedzić sobie te ruinki. O, a tam, co widzicie te hale, tam jest właśnie strefa ekonomiczna i tam jest sześćdziesiąty piąty kilometr. I teraz jak stamtąd miałby wjechać tu pociąg? Zobaczcie, jaka to jest dziura. Do dna rzeki stąd jest prawie sześćset metrów. No, odpowiedź jest bardzo prosta. Żaden pociąg nigdy nie wjechał pod zamek Książ. Przynajmniej od strony Podzamcza. Od tej strony nie ma takiej możliwości. Od Świebodzic, proszę bardzo. Ale nigdy nie tędy. Jedna z bardziej malowniczych tras w okolicach Książa.
Droga, którą teraz idziemy, została wykonana też na połomie, na przełomie osiemnasty dziewiętnasty wiek. Była to trasa turystyczna. Tylko teraz krzaczory i chęchory zasłaniają widok. To jest właśnie to miejsce, w którym Rosjanie w czterdziestym siódmym roku stoczyli, odbyła się potyczka z Werwolfem, z Niemcami, którzy gdzieś właśnie tu, w tym zboczu, w jakiejś jaskini przetrzymywali broń i zapasy. Yy, tu zbocza jednej i drugiej strony praktycznie dla Rosjan były nieznane, niedostępne, teren był zamknięty. Bardzo często dochodziło tu do napadów, grabieży, no i oczywiście mordów na tle takim szabrowniczym. W momencie, kiedy Niemcy opuszczali zamek, kiedy uciekali z zamku, bardzo dużo rzeczy zostało wyniesione tu, w to zbocze i gdzieś depozyty zostały porobione. To tak jak już była lęk wysokości, to w tym miejscu może troszeczkę być zdziwiony, bo są fajne porobione takie przejścia. Zwróćcie uwagę, jak tu są przepaści.
Mhm.
Naprzeciwko znajdują się ruiny starego, nowego zamku. Dla amatorów wspinaczek skałkowych polecam te tereny. Nie trzeba jeździć w Jurę Krakowsko-Częstochowską. Wystarczy tu przyjść, troszeczkę lin i można naprawdę super wspinaczkę tu uprawiać. No i cały czas styczność z historią i z naturą. Przyjechali do faceta dokładnie w tym miejscu, tam, tam zleciał.
O kurde.
No, dwie i pół godziny, no, dwie i pół godziny go wyciągali.
No to tu już jest stromo. Tu jest stromo.
No.
To tam był taki moment, co mogliście się oprzeć, nie?
No.
Chyba nieliczny taki.
I tu jeszcze raz zachęcam właśnie do tych, którzy przyjeżdżają do Zamku Książ, pójść sobie szlakiem i przejść taką, taką trasę, no naprawdę super. No wycieczka tym szlakiem na Stary Zamek i z powrotem od parkingu to jest czternaście kilometrów, w zależności od tempa, jakim maszerujemy. No w naszym przypadku cztery i pół godziny taka wycieczka trwa, ale tereny przepiękne.
Z górki na pazurki.
I tutaj trzymać mi się barierek. To też jest mostek. No i czasami tak można sobie trafić. Dzisiaj właśnie muflony nam uciekły. A wszyscy mówią, że wiewiórki są rude.
Zdążyłeś?
No i czasami w tym miejscu nocujemy. Ostatni raz tydzień temu. O i właśnie jeżeli miała być przerzucona kładka, kolejka linowa nad Doliną Pełcznicy, to jedyne miejsce, najwęższe. Najwęższy fragment tutaj jest w tym miejscu. No i przepiękny widok na zamek.
Już oddalamy czy już na dole?
No to...